Witam Was w Battlefield 4. Jest to pierwsza misja kampanii i sobie ją przejdziemy. Tutaj w tym miejscu, jak dobrze pamiętam, można znaleźć pierwszego dogtaga. Biegnijmy dalej.
Hold drop! Damn it, Recker. I almost shot you in the face. I lost your tail.
Ease up, Pac. Where the hell you been?
After the handoff went pear-shaped, I came straight here. You're Russians, right? Spec Ops, one second they're there, the next they're not.
Take deep breaths, son. You got the intel?
Yeah, got it.
Nice play. Shit. It's already daylight. We gotta get to the extraction point. You got a 20 on Irish?
I thought he was with you.
Went radio silence.
Tutaj możemy sobie wybrać inną broń.
Tombstone 3, Tombstone Actual. What's your 20?
Jak skończy się gadka, to będziemy mogli to zrobić.
Clean copy, Irish. We got you.
Ja mam już odblokowane bronie. Jak nie zapomnę, to wam pokażę, w których miejscach można je odblokować. Ja sobie wezmę może M39. Jeżeli gracie pierwszy raz w tą misję, będziecie mogli wziąć MK Moda.
Gear up, get right.
Okej.
Take position by the window. We gotta cover Irish. There he is! Irish, watch out!
Fuck off of me!
Wrecker! Hostiles in the windows across! Fuck.
Okej, zajmijmy się wrogiem.
More incoming, see him? Watch out, firing! Good aim, Recker! Two more on the left, drop them! Irish, get up here!
Okej, to chyba wszyscy.
Anything still moving?
Got them all! Clear!
Yeah.
Czekamy, aż Irish się wdrapie do nas przez okno.
You okay, Irish?
Fuck, man. I guess it's safer.
Tombstone, on the move.
No i biegniemy dalej.
Coming, Recker?
Fortress, this is Tombstone Actual. We got the package, stirred up a hornet's nest. Moving towards extraction.
You signal and shoot the target.
Careful! They're in the side rooms!
Chyba jest czysto. Tutaj w tym miejscu... O, jeszcze jej nie mam zdobytej. A nie, mam ją, ale mogę i tak wam pokazać. W tym miejscu można zdobyć jedną z broni. No ale już taką mam. Okej, lećmy dalej.
No way around. Get down there.
I tutaj dajmy im przejść, żeby nas nie zepchnęli. Tutaj możemy wskoczyć pod oktagę, tam go widać. Musimy tutaj się przemknąć. I tu możemy zdobyć dogtaga. Ja mam go już zdobytego, więc nic mi się tutaj nie wyświetla. Ok, tu musimy wysadzić ścianę.
Everyone okay?
Wziąłem te ładunki wybuchowe?
All right, make it safe.
Wziąłem, ok.
Fire in the hole, everybody! One. Let's go.
I biegniemy dalej.
Tombstone Actual, this is Firebird 2-1. We're inbound. What's your ETA, over?
Good to hear you, Hawkins. We're making progress.
Get your guys up on that roof. Don't keep me waiting.
Right. Scan the area. That's the building.
Dostaliśmy gogle, żeby oznaczyć wrogów.
What we have.
Dwie ciężarówki, trzy. Ok.
Yeah. Come on, Reck. Rhinos are very helpful.
Ok. Przemieśćmy się do przodu. Zobaczmy, jak tam nasi wrogowie. Tam jest jeden. Spróbujmy go sięgnąć. Chyba za daleko jesteśmy.
I'll cover your advance. Just send me targets. Copy that. Engaging.
Thanks, Fire. Got that record? Designate
Oh.
Ach.
Reloading. Be right with you.
Nie trafiliśmy go. Niestety. Gońmy go.
Ready to engage.
Okej, leży. Zobaczmy. Tu jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Ready for targets.
No. Przeładujmy. Tam kolejne ciężarówki jadą. Dwie. Tutaj możemy znaleźć kolejną broń. Wolę tamtą.
Okay, give us your targets.
Dobra, czas trochę na nich tu postrzelać.
Ready to engage. Give me a target.
Przeładujmy.
Ready to engage.
Jesteśmy trochę ostrzeliwani, ciężko nam trafić. Okej.
Ready to engage. Give me a target. Ready for targets.
Ach. Możemy kliknąć Q w tym momencie i zlecić zabicie ich naszemu towarzyszowi, właściwie towarzyszce w śmigłowcu. Ale ja staram się zdobyć jak największą ilość punktów, więc staram się ich wszystkich pozabijać osobiście, najlepiej headshotami.
Okay, standing by for targets.
Dobra. Kolejny z głowy.
Ready to engage. Give me a target.
Hey, you got more heat signatures on the ridge ahead. Ready for targets. Okay, give us your targets. Ready to engage.
No wychyl się, wychyl. Gdzieś ty się schował. Tam jesteś. Dokładnie.
Okay, standing by for targets. We got 'em on the run. Push on.
Chyba wszyscy.
The drain pipe! It's the only way through! Almost there! Stay sharp!
Przeładujmy sobie i biegnijmy dalej. Oho.
Copy that.
Musimy ich wykończyć, zanim oni wykończą nas. Dobra, dwóch leży. Tam kolejny.
To stay clear of their RPGs.
Tutaj dwóch.
Stick to the plan and push onto the roof.
Tam dwóch. Okej. Ach, stamtąd do nas strzelają. A tamtego chyba nie. Chociaż... Chodź tam. Tych u góry by się przydało. No, ginże. Kurde. No, nareszcie. Okej, tam jeszcze mamy wrogów. Podejdźmy bliżej. Zaraz ich tu będziemy mogli ściągnąć ładnie. Okej, ciężarówka jedzie. Nawet dwie. O.
Jesteśmy tu pod ciężkim ostrzałem trochę. Ale zaraz się to zmieni. Poszukajmy wrogów. Tam jest jeszcze jeden. Czy to wszyscy? Przeładujmy naszą snajperkę. Pokażę wam teraz, gdzie jest jeszcze jedna broń. Nie widać wrogów. O! Przychodzą od wejścia. Okej. Granat, cholera. Wszyscy? Wszyscy. Tutaj na tym czymś, na tym stelażu możemy znaleźć kolejną broń w tym miejscu. Ja jej nie będę podnosił, już ją mam zdobytą. Tak ona wygląda. Wracam do swojego skara. O nie. Dlaczego ja zginąłem? Nie było tam wcale wysoko. No trudno. <laughs> Wracajmy do gry. Nie, nie, nie. Znowu to samo. Nie wiem, czemu ginę spadając z tak niskiej wysokości, no ale... Jakiś bóg chyba. Dobra, musimy wrócić tamtędy niestety. Tutaj jest zejście, dobra. Nie spadaj. Biegniemy przez budynek, nie ma tu więcej wrogów.
Yep. Real shitty job that reminds me of home.
I biegniemy prosto do windy.
We're all alive.
It's all good.
Clear.
Corners, guys.
This shit is the best way up.
It's the fastest. No time to explore any options.
Wait till you see the terrace view.
Oh, I expect to be blown away.
Shut up. Eyes peeled.
Jedziemy windą w górę.
Tombstone actual, radar's lighting up. We got hostile air.
O, helikopter. Możemy do niego strzelać, a i tak to nic nie da. Niestety. Pozostaje nam spierdzielać. I to szybko. Biegniemy jak najszybciej do schodów. Po schodach na górę i tutaj staramy się biec jak najszybciej na sam dach. Tędy. Kierujemy się do helikoptera. No. Niestety nie dobiegliśmy, ale tak miało być. Taki scenariusz gry. Zawalił się nasz budynek. No, nie udało mi się ich zabić. Trochę jestem ranny. No i spadamy. No niestety spadliśmy, budynek się zawalił. Nie wiem, czy ktokolwiek by to przeżył. Jednak my daliśmy radę. Irish odkopuje nas z gruzów.
Pack, any sign of Hawkins and the rest of the crew?
No one survived that.
Get Dunn away from the wreckage!
I can't. He's buried.
Nikt nie przeżył
I'm over here digging up Recker.
w śmigłowcu.
Oh, my liver. Oh, man. Oh, man.
Jesus Christ, his leg looks like pop sausage.
You're gonna be fine, Don. You're gonna be okay, man. We're gonna get you out.
Pack the fuel!
Yeah, I know, I know.
Stop! Recker, cover me!
Jednak my możemy w śmigłowcu znaleźć... Tylko jeszcze nie wiem gdzie.
Recker, I need your knife. Before Staff Sergeant.
Tutaj możemy znaleźć kolejnego dogtaga. Idziemy pomóc naszym towarzyszom.
A wolf stuck in a trap will chew off its own leg to survive.
Musimy niestety uciąć mu nogę.
The bone's powder, just flesh and you four keep him in here.
Ma całą zmiażdżoną.
Do it, cut it now!
Zemdlał z bólu.
Lifesaver, man. You should know this, Pat.
It was like a 3-hour course. Incoming! Down! Down!
Let's go, let's go!
Yeah.
Musimy teraz uciekać tym samochodem.
Chopper's coming back around, let's go!
Hey, these Azerbaijanis are all right, huh? Come on, in. You're gonna be okay, Dunn. You're gonna be okay. We're gonna get you out. You're gonna be okay. It's gonna be okay, right?
It's the boss, man. You're damn right it's gonna be okay. Let's go! Recker, take the wheel!
Wsiadamy i jedziemy przed siebie.
Fortress, this is Tombstone. Our evac is on.
Ja sobie zmieniłem kamerę, tak mi najwygodniej jechać.
We need another way out. Do you copy?
Tombstone, Fortress is tracking you. Secondary extraction
Shiftem możemy przyspieszyć.
3 clicks west.
Copy, Fortress, on route. Where's the chopper?
No, I'm looking.
Shit, my leg. My wife's gonna kill me.
Dunn, breathe slowly. You'll be fine. We'll get you home. You're gonna be fine.
If the intel we got is right about Admiral Chang and the Russians, none of us is going home. Anyone else here in the Hell bars of Dixie?
Here it comes!
O, zdaje się, że dogonił nas śmigłowiec.
Just hang in there.
Not fucking likely. Pat, what's happened?
Wjeżdżamy do tunelu.
Where the fuck is it? Where'd it go? You don't see it?
Didn't see where the heck it went.
There, I see it. Get ready.
Speed up! Oh, that was too close.
Step on it, damn it.
It's lining up!
Staramy się omijać jego ogień.
Oh, fuck no!
I teraz musimy go trafić z granatnika.
Burn those motherfuckers!
Czekam, aż pojawi się celownik i... Bum. Trafiliśmy? Nie. Ach. Nie wiem, jakaś chorągiewka mi się tam pojawiła chyba przed celownikiem, niestety. No, musimy powtórzyć ten etap, niestety. Niestety, niestety. Jedziemy z tunelu.
There, I see it. Get ready.
Speed up! Oh, that was too close.
Step on it, damn it!
It's lining up!
Staram się omijać te jego pociski. No i wycelujmy teraz dobrze. Mam nadzieję, że nie pojawi mi się znowu żadna przeszkoda na drodze. O. I walimy w niego. Tym razem chyba trafiliśmy. Nie? No byłem pewien, że trafiłem. O co chodzi? Czy to jakiś bug, czy co?
Może wyżej muszę celować. Dobra. Próba trzecia.
There, I see it! Get ready! Speed up!
Oh, that was too close.
Step on it, damn it!
It's lining up!
Oh, fuck no!
No i trafmy go wreszcie. Przycelujmy delikatnie wyżej. Nie trafiłem. Jest, trafiłem. Udało się wreszcie. No i wpadamy do wody.
Yep.
Tombstone retrieved the intel.
And?
In the event of a Chinese military coup, the Russians would be loyal to Admiral Chang.
That confirms the report from our asset in China.
Scenka z tego samochodu była jeszcze przed tą misją.
There's rioting in the streets of Shanghai, Captain, and the Russians are getting involved.
Jeżeli chcecie ją zobaczyć, zapraszam was do zagrania w tą kampanię.
We needed to know for sure. That we had to lock down Suez is delicate enough. One wrong move, we're talking war. You have your orders, Captain.
Aye, aye. Steaming towards the east coast of China.
To była pierwsza misja w grze Battlefield 4. Dziękuję wam za uwagę, zapraszam do subskrybowania oraz do udostępniania moich filmów. Pozdrawiam i do zobaczenia.